Przyszedł list. Drodzy Państwo, no cóż niezwykłego jest w listach? Nic. Przecież do każdego przychodzą listy, ale przychodzą listy i dobre, i listy złe. Czy to będzie list zły? Ogród Marzeń, witam Państwa bardzo serdecznie. Nie wiem, ponieważ jest to list z Taurona, a jeśli jest to list z Taurona, więc oczekujemy drugiego półrocznego rozliczenia od czasu, gdy mamy pompę ciepła. Po pierwszym półrocznym rozliczeniu płaciliśmy tylko osiem złotych. Jak będzie teraz? Czy będziemy dużo dopłacać, czy nie będziemy? Nie wiem. Wydaje mi się, że nie powinniśmy, ponieważ zima była bardzo ciepła, łagodna i była bardzo słoneczna. A to też ważne, ponieważ od czterech lat mamy zamontowane na dachu solary o mocy pięć kilowatów i one dużo prądu wyprodukowało, więc zobaczymy. Otwieram drżącymi rękami, z palpitacjami serca. No jestem sama bardzo, bardzo ciekawa, co tam jest w tym rozliczeniu. Koperta dosyć taka gruba. Wyjmuję. No, zobaczymy, o, ile tutaj mamy kartek, co my tutaj mamy, co proponujemy Państwu. Taryfa. Nas interesuje efekt w sumie końcowy. No tutaj dalsza część tego. Tutaj są informacje, co nam proponują. A nie, proszę Państwa, to jest chyba fałszywy alarm. To nie jest jeszcze y, rozliczenie. Nowa taryfa dla energii elektrycznej. Drodzy Państwo, to fałszywy alarm. Jeszcze nie to. A już myślałam, że to jest rozliczenie, bo koperta była dosyć gruba, a jest początek lipca, pierwszy lipca i właśnie spodziewamy się tego drugiego rozliczenia, ale to jednak jest nie to. To są po prostu taryfy. No zobaczymy.
Na tarasie pod dachem, na pędach glicynii ptaszki uwiły sobie gniazdo. Niestety nie wiem, co to za ptaszki są. Zazwyczaj w gnieździe siedzi mama, ale teraz jej nie ma. I zostały jej dzieci trzy takie tłuściutkie ptaszyny. Tata im dostarcza pożywienie, cały catering. Dzisiaj jest bardzo gorąco, otwierają dzioby, chce im się pić pewnie, ale mogłabym oczywiście dać na miseczkę tutaj wodę, ale mają kilka metrów do stawu, więc myślę, że mama i tata im na pewno tutaj e, dadzą. Bardzo fajnie wyglądają te młode ptaszki, bo mają tak na końcu głowy takie fajne włosięta, no i oczywiście dzioby takie szerokie, prawda? Po malowaniu czas na szlifowanie papierem ściernym. Kiedy maluje się lakierem bezbarwnym drewno, to potem te włoski takie z drewna lubią tak do góry stanąć na jeżyka, dlatego trzeba szlifować papierem, bo wtedy jest takie gładkie drewno. Potem jeszcze raz pomaluję lakierem i zobaczę, czy to już wystarczy, czy nadal będzie takie ostre. Lato w pełni, owoce dojrzewają jak szalone. Ja zbieram agrest, dlatego że u nas właściwie prawie codziennie pada. Rano też padał taki drobny deszczyk i teraz jest też bardzo gorąco, bardzo parno, chyba zanosi się na jakąś burzę, bo od Starego Sącza widzę, że już ciemne chmury napływają, więc chcę pozbierać te owoce, które jeszcze po prostu są na krzewach i nie spadły, a w tym roku agrest wyjątkowo jakoś tak dojrzewa bardzo nierówno. Jedne owoce są zielone, inne są już ciemne. No ale cóż, no zbieram te zielone, sama zjem, <laughs> a z tych ciemniejszych zrobię soki, bo miło będzie potem zimą pić ze spiżarni takie piękne, zdrowe, kolorowe soki. Mam nadzieję, że będziemy mieć w tym roku również dużo malin, bo w tamtym roku nie było ich zbyt dużo, było bardzo sucho. Liczę, że w tym roku będzie trochę więcej.
Drodzy Państwo, teraz najciekawsza sprawa. Trzeba te maleńkie owoce agrestu obrać z tych ogonków. Nie bardzo lubię to robić, no ale cóż, jeżeli już to wolę robić soki z malin, bo przynajmniej nie muszę tak obierać tych ogonków. Maliny są bez ogonków, no ale trudno. W tamtym roku nie mieliśmy w ogóle malin, były inne owoce. W tym roku powinno być więcej malin, ale zobaczymy, bo z tą pogodą to tak różnie. No, trochę to potrwa.